Witam Was, ja jestem Nexos, Survival Hunter na serwerze Firemath, a to jest wprowadzenie do mojej serii Nexos Daily, którą właśnie dzisiaj dla Was robię.
Witam Was, ja jestem Nexos, Teremas i to jest wprowadzenie do mojej serii poradników, którą od teraz będę robił.
Dzień dobry, cześć. <laughs> Nexos miał mieć mniej WoWa na kanale. No wiecie, z nałogu wychodzi się stopniowo, nie z dnia na dzień po prostu rzucasz palenie, tylko raczej powinno się to robić stopniowo, więc my również stopniowo z tego wychodzimy. Moi drodzy, kadr, który tutaj widzicie, nie jest przypadkowy. Dla tych, którzy są od początków mojego kanału, powinni ten kadr mniej więcej kojarzyć i znać. <laughs> Jak nie, to odsyłam was do mojego pierwszego filmu na kanale. Ale dzisiaj zrobimy sobie parę takich aktywności e, i sobie trochę pogramy w Wowika e, w starym stylu Nexos Daily. World of Warcraft Cataclysm. E, ja akurat tego klasiczka pogrywam sobie cały czas. Mimo że Cataclysm jest jaki jest, to szczerze mam strasznie giga nostalgię. Wtedy zacząłem nagrywać. Wtedy zacząłem, wiecie, gdzieś tam tworzyć te moje materiały, kanał i tak dalej, i tak dalej. Najlepsze jest to, że nagrywam to, co teraz się dzieje w tym klasiku, mniej więcej w praktycznie zbieżnym okresie, gdy ten Kataklizm był na prawdziwych serwerach, tak swoją drogą. No, co prawda mam trochę lepszy gear, trochę lepszy sprzęt do nagrywania, trochę lepsze w zasadzie wszystko, więcej doświadczenia i więcej lat na karku. Mm, więc no, dużo czasu minęło. Aczkolwiek dzisiaj zrobimy sobie parę daily i udamy się dokładnie tam, czyli na Darkmoon Faire. Swoją drogą, zanim tam wejdziemy, to y, udało mi się zdobyć Headless Horsemana, którego bodajże na retailu jeszcze chyba nie mam, chociaż nie jestem do końca pewny, musiałbym sprawdzić. Ale zobaczcie, jaka zer... no, zerżnięta jest ta animacja latania. On powinien raczej mieć taką animację, widzicie? Tak jak on biega, tak powinien biegać w powietrzu. On wygląda, jakby pływał dosłownie. Napisałem nawet, kurczę, ticketa na forum. Zobaczymy, czy Blizzard tak naprawdę coś z tym zrobi, chociaż wątpię, bo już mijają miesiące, a ten mount dalej wygląda strasznie pokracznie. Ach, ten Darkmoon Faire wygląda pięknie. Pamiętam jeszcze aktualizację. To było właśnie w czasach Kataklizmu, kiedy oni wprowadzili tego Darkmoon Faire'a na, na, na te e, serwery live. E, I pamiętam, zrobiłem też film. Nie jestem do końca pewny, ale był to chyba patch cztery kropka dwa. No, co, coś, coś chyba takiego. E, więc no, zrobimy sobie dzisiaj parę takich różnego rodzaju aktywności. Ja już chyba biletów mam nakupowane całkiem sporo. E, oj, zobaczcie, jaką tu, kurczę tunikę sobie taką fajną kupiłem. E, dlatego, że już Firelance ogarniamy i udało mi się ostatnio na rajdzie zdobyć e, takiego właśnie, taką pałkę, takiego polarma. I ten polarm, co najlepsze, to, to jest mój bisowy, najlepszy polarm. On dropi tylko i wyłącznie z mobów, więc trzeba go farmić albo kupić na Auction House. I dodatkowo jeszcze poleciał mi item do upgrade'owania tego, więc mam najlepszą pałkę, jaką mogę mieć. Porobimy sobie tutaj parę takich aktywności. Mamy tutaj panią Orczycę, która daje nam questa na nawalanie tutaj. I teraz jako hunter warto włączyć sobie na przykład aspekt o the cheatach. Dzięki temu, zobaczcie, że będziecie biegać nieco szybciej w trakcie tego zadania. No a to się przydaje, zobaczcie, bo dzięki temu możemy sobie tutaj tak nawalać. To takie, wiecie, taki mały movemencik zboostowany i od razu questika robi się gdzieś tam łatwiej. Ja tak pamiętam, kurczę, że ten Darkmoon Faire Kiedyś, dawno temu, e, on był taki bardzo ograniczony, no nie? Taki tam w zasadzie było parę jakichś tam, tam zadanek, natomiast ten rework właśnie z Kataklizmu, no bardzo, bardzo, kurczę, odświeżył to miejsce. Później chyba w ogóle już się nawet te namioty, które lata później dopiero przemienili tam chyba w jakieś kolejki i inne tego typu rzeczy. No, ale w każdym razie robiąc sobie te daily questy, raz, że mamy jakieś tam, wiecie, zadania do, do zrobienia codziennie, to można pozdobywać jakieś heirloomy, jakieś pa-, tam parę dodatkowych rzeczy, no nie? No i dobra, udało nam się tutaj skopać. Tutaj mamy świetne zadanie. Musimy wystrzelić się z działa i trafić w cel, który znajduje się hen daleko tam na wodzie. E, postaramy się zrobić to za pierwszym razem. Ja już mniej więcej, e, kojarzę, jak to się gdzieś tam robi, więc wkładamy tokena. Uwaga, cel i pal! Puf. Dobra, i generalnie, żeby trafić, musimy gdzieś na wysokości tych płotków tutaj, o, gdzieś tu już wyłączyć i... No i, no i widzicie, trzy punkty, to i tak nie jest źle. Ostatnio na moim Facebooku zrobiłem takiego posta odnośnie tego gnoma. Nie wiem, czy każdy z was to wie, a raczej wie-, większość powinna wiedzieć. Jest taki gnom, który pozwala wam przeteleportować się z powrotem, e, do tego właśnie, mm, działa, z którego się wystrzeliwujemy, dzięki czemu zaoszczędzamy czas, nie musimy po prostu biec, ale kasuje on sobie trzydzieści silvera. I powiem wam tak, kiedyś za dzieciaka, e, ja nie godziłem się na to. Ten gnom mnie strasznie denerwował. Na zasadzie takie miałem takie, czułem taką głęboką niesprawiedliwość, że typ chce ode mnie trzydzieści silvera po to, żeby właśnie mnie przeteleportować, więc po prostu go ignorowałem i sam jechałem z powrotem, żeby nie marnować kasy. I to było dzieciństwo. Robiłem to po to, żeby zaoszczędzić hajs. Natomiast dzisiaj, jako dorosły człowiek, totalnie rozumiem to w zupełnie inny sposób i korzystam właśnie z tego teleportu, dlatego że on zaoszczędza nam czas. I to jest takie śmieszne zmiana wartości, nie? Na zasadzie, że czas jest dla mnie cenniejszy niż, e, że tak to powiem, jakieś tam pieniądze, nie? W zasadzie, kurczę, bardzo często chyba istnieje teraz taka, takie coś, żeby wymieniać pieniądze na czas. To myślę, że jest całkiem dobra inwestycja, dlatego że czasu nikt nam nie zwróci, no nie? Ale kurczę, filozoficznie. Dobra, spróbujmy teraz trafić, patrzcie, pyk i teraz trafiamy w samo środek. Uh, no prawie, ale punkty powinny być. Zrobione zadanie. Tutaj mamy zadanie, y, które jako hunter powinien mieć jakieś dodatkowe punkty. Otóż chodzi o strzelanie do tarczek, no nie? Mamy takie tarczki i trzeba po prostu pyk i wykonać szybkie parę strzałów do, do tej tarczy. Jako hunter powinien mieć jakieś dodatkowe bonusy, no nie? Z racji tego, że super dobrze strzelam, może na przykład szybciej bym widział te, te, te cele albo coś, nie wiem. Albo szybciej by się ładowało to strzelanie. No ale jak widzicie, Priest, kurde, mógł być równie dobrym hunterem co ja. Jak się dobrze to zrobi, to da radę walnąć z-, ze trzy strzały naraz. Jeszcze jeden. Aj, nie zdążyłem.
Dosłownie da się trzy, trzy strzały wcisnąć, ale to trzeba już precast zrobić mniej więcej. Ale dobra, czasu wystarczyło, udało się to zrobić. Kurczę, nigdy na to nie zwracałem uwagi, ale zobaczcie, jak tutaj jest brudno, ty. Jakieś puszki powywalane, jakieś papiery, banany, żarcie. Ty, no tu cała droga jest po prostu upierdzielona, no nie? Holy shit. Znaczy, no w takich miejscach zazwyczaj e, różnie mo- może bywać, nie? To jest z czystością, ale nikt tego nie sprząta. Fajnie by był na przykład quest, żeby posprzątać trochę kupek tutaj, nie? I miałby to realny wpływ na przykład na to miejsce, nie? W zasadzie, że po prostu inni gracze by też widzieli, że jest posprzątane, jak ty sprzątasz. A, a to ciekawe, to ciekawe. Teraz, moi drodzy, Battle City, czyli, czyli czołgi. Bardzo lubiłem to zadanie, głównie ze względu na to, że za dzieciaka, nie wiem, czy wy akurat mieliście okazję, ale ja e, grałem właśnie w ten tank tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, y, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, tak? Ba- Battle City, tanki, czyli te czołgi na, na tego, na, na Pegasusie, no nie? Więc ja akurat doświadczyłem tego, no i to mi tak troszeczkę kojarzy się z tą gierką. Ja w ogóle musiałbym chyba jakiegoś Pegasusa sobie kupić tak swoją drogą, nie? Już mam tutaj trochę retro gierek, retro konsolek, ale, ale coś takiego może, może by mi się przydało. Zadanie zakończone. Mega fajne są te plakaty. No i tutaj w zasadzie mamy też odniesienie do tego starego Darkmoona. Ja o tym w ogóle kompletnie zapomniałem, ale to jest gnoll, który w zależności od tego, co mu powiemy, daje nam różnego rodzaju buffy, nie? I tutaj dostałem zwiększony damage o jeden do dziesięciu procent. Nie wiem, jak to się skaluje, nie wiem, <laughs> jak to kurde gdzieś tam działa. Albo jeden do dziesięciu, nawet nie wiem, jak to w ogóle może działać, tak szczerze powiedziawszy. Ale tu mamy jeszcze jedno zadanko, które dzisiaj musimy zrobić.
How are you? Safe travels.
E, I jest to rzucanie pierścieniem.
Hello. Have a good one.
Musimy zakampić się, poczekać, gdzie on będzie szedł i patrzcie teraz. Raz, raz, dwa, trzy. Co ja zrobiłem? Ty <laughs> nic nie trafiłem. Dobra, dobra, rzucamy jeszcze raz. Oh my god, ty, pierwszy raz tak źle mi idzie to zadanie. <laughs> Zazwyczaj robię to za pierwszym <laughs> razem.
Good day to you.
Dobra, niestety.
See you later.
Dobra, jest. Nie wiem, strasznie dziwnie to zadanie działa, moim <laughs> zdaniem.
Hey there. See you around.
No trochę się zestresowałem. Tak swoją drogą pamiętam tutaj, na tej arenie spędzałem bardzo dużo czasu. Tu generalnie można wejść sobie po prostu na taki deathmatch, gdzie każdy, każdy z każdym może się bić. Natomiast z tego co wiem, to też działa chyba na takiej zasadzie, że jak jesteś w party, to nie możesz się bić. Ale ja tutaj kampiłem po prostu w wolnym czasie sobie gdzieś tak nawalałem. Zapiszę się na, na Dungeona, ten Eternal Rune Protocol, żeby w międzyczasie może wskoczymy na szybkiego dungeonika. Ja tak staram się troszeczkę tutaj e, od czasu do czasu porobić, głównie ze względu na to, że robię sobie cap Valor Pointów, które są mi potrzebne, bo można kupić tierówkę, parówkę. Darkmoon na dzisiaj skończony, natomiast przy okazji mówienia o Valor Pointach skapnąłem się, że mam cztery tysiące Justice Pointów, mam capa zrobionego, więc wypadałoby to użyć, żeby to się nie marnowało. Kurczę, tak teraz sobie tutaj latam i przypominają mi się po prostu wszystkie moje odcinki, gdzie nagrywałem. Tutaj nagrywałem mój poradnik dla Huntera, gdzie tłumaczyłem, jak grać w speku Marksmanship.
Ciekawe w ogóle, bo Marksmanship jest generalnie do dupy, jeśli chodzi o P V E. E, ja grałem właśnie głównie do P V P e, i ten spec jest tro, trochę lepszy, nie? Znaczy Marksmanship do, do, do P V P, ale e, no jednak tu Survival jest najlepszy. Fajnie, że w tym Kataklizmie zrobili to samo, co zrobili we Wrath of the Lich King, gdzie dodali jakby takie trudniejsze wersje heroicznych dun- dungeonów i za to dostajemy taką nową walutkę, to się nazywa Fissure Fragment Stone i za to możemy kupić sobie taki dodatkowy gear, e, jakieś tam takie rzeczy, żeby sobie akurat podłapać, ale my szukamy Justice Point.
Open for business. Good day to you.
O, i ty, heirloomy możemy sobie kupić. Ty, zastanawiam się teraz, czy heirloomy kupić, czy coś, żeby sprzedać. Justice Trade Goods, zobaczcie, ja tu mogę kupić sobie jakieś honor punkty, jakieś elementiumy, Maelstrom krysztale. Nie wiem, ile to wszystko kosztuje. Hmm, ty, a może bym się zdecydował po prostu na jakiegoś heirlooma, żeby gdzieś tam powiększyć moją kolekcję?
Hey there.
Może bym sobie druida kiedyś wylewelował, wiecie? Dobra, weźmy tą pałę, niech będzie pała. A nienawidzę druidów, nie wiem, coś, coś, coś jest takiego we mnie, że, że po prostu druidzi to, to nie. Ej, zobaczcie, dungeon. Oj, tu mi się jeszcze po, po nie sprzedawało mi się trochę tu rzeczy. A, i posprzedawało też przy okazji. Nie wiem jak wy, ale jestem dużym fanem nietransmogowania. Na zasadzie jakoś tak od klasika staram się unikać transmogowania czegokolwiek i tak wygląda mój dwarf po prostu. Nie wiem, jestem dużym fanem tego, żeby nasza postać i przedmioty na niej po prostu coś znaczyły. Wiecie, o co chodzi. Bo gdy sobie transmogujemy, no to tak w zasadzie, wiecie, fajnie wyglądamy. Czasami niektóre transmogi są oczywiście rzadsze, ale nie wiem, jakoś tak przemawia to, to do mnie. I szkoda, że nowa wersja gry, w zasadzie wszyscy biegają w tych transmogach i nawet nie wiadomo, co kto osiągnął, nie? Jakoś tak niespecjalnie to dla mnie. Dobra, będziemy robić sobie Grim Patola na tym, na tym trudniejszym trybie. Ech, ale widzę, że tutaj drużyna raczej, raczej w porządku. No i jakiego tanka my mamy, o cholera jasna. Nie, to nie jest tank, to jest Elemental Shaman, który ma już, zobaczcie, jaki firelancowy secik. Ja jestem do tyłu nieco z gearem, mam tylko trzysta sześćdziesiąt siedem, e, więc no, trochę tak średnio, że tak to ujmę. Z moim gearem jest, no ale co zrobisz, no nie zawsze można, można tego, no, po prostu ominąłem je ze dwa trzy rajdy. Ty, no bez kitu, wiecie, i oh my god. Ale najgorzej, gadam właśnie teraz z moim kolegą tutaj i uświadomił mnie, że strasznie zrypałem i to tak mega mocno. O nie, ale ze mnie debil. Dobra, generalnie jak pokazywałem wam te, tego mojego polarma, no nie? Co za gnój, ty, ja uwolniłem swojego smoka, a ten mi kurde go zabrał. <laughs> Pokazywałem wam tego polarma, ja go wydropiłem po prostu z mobów. On kosztuje tam troszkę, nie? Nawet nie, nie wiem ile. Natomiast y, przy okazji wyrolowałem również upgrade do jakiegokolwiek tam, do, do różnych przedmiotów, nie? I w zasadzie zupgrade'owałem tego staffa i mam trzysta dziewięćdziesiąt jeden staffa. A tu się okazuje, że na Auction House za dziesięć tysięcy golda, a mam trzydzieści pięć, mogłem kupić sobie crossbow, który jest drugim najlepszym bisem i jego zupgrade'ować.
O Boże, ale ze mnie debil. No ale dobra. Słuchajcie, słuchaj. <laughs> Wszystko jest na miejscu. Fajnie jest to, że ten trash można tutaj tak przeorać sobie, nie? On mi pokazuje, patrzcie, jakiego crossbowa mógłbym mieć w porównaniu do tego mojego. <gasps> O, ale mnie dupa boli. O Jezusie drogi, o Jezusie drogi. No ale dobra, no tu jest jakby gdzieś tam jeszcze taki crossbow, który mogę w ogóle kupić. Ty, a może ja muszę kupić tego crossbowa, tak przy okazji. Za, z, po tym dungeonie zobaczymy. Powiem wam normalnie, zagrałem sobie na nostalgii takiego typowego, kurde, Nexura, takiego głąba, który kiedyś robił Huntera pod staminę. <laughs> Co to jest? Tu coś się, kurde, pobugowało. No dobra, ten boss będzie bardzo ciekawy. Jego trzeba jakoś tak... Jakoś tu trzeba go dodżować. A, te, te, te moby chyba trzeba zabijać, nie pamiętam, czekajcie. Hopa, i ja muszę tu sfokusować tego moba jak najszybciej, żeby on tutaj nie zbofował bossa, tak mi się wydaje. On wybucha w ogóle, o. Uciekamy przed y, tym. No i zobaczcie, jaki ze mnie, kurczę, Giga Hunter, nie? I jeszcze jakiego dipsa robię, kurde. Hopso, ole! Kurde, ale ze mnie torreador, no nie? <laughs> No, tak jeszcze wam w zasadzie opowiem. Pamiętam, że w czasach kataklizmu em, ja stałem się takim bardziej P V P-erem. E, The Burning Crusade był takim mało rajdowym okresem dla mnie, Wrath of the Lich King za to był takim intensywnym okresem rajdowym, gdzie dosyć sporo się tam gdzieś uczyłem, grałem. Mm, W Kataklizmie pamiętam, e, jakby między Kataklizmem a Wrath of the Lich King, między Wrath of the Lich King a Kataklizmem w zasadzie, e, rozpadła mi się gildia taka, którą miałem od dawna, tam byli moi ludzie, ja pamię-, pamiętam szczerze, bardzo mnie to przygnębiło, ja nawet nie wiedziałem, że na takim poziomie można przeżywać emocje w grze, że po prostu wiecie, moi ludzie, y, z którymi gdzieś tam grałem, się nie logują, gdzieś tam powychodzili z gildii, ci poszli tam, tam ci poszli tutaj, takie dziwne strasznie uczucie za, za, za dzieciaka, totalnie miałem takie, kurde, jakby mi się osiedle po prostu rozpadło, bardzo mocno to przeżyłem. No i pamiętam, że na początku Kataklizmu jeszcze udało mi się jakąś grupkę rajdową wyłapać, taką, e, gildię. Ona chyba nazywa się Misery bod-, bodajże, więc ja tam coś tam sobie porajdowałem jeszcze na początku. Natomiast już później, e, na czasy właśnie Firelandsów, czyli tego patcha, który mamy teraz, ja przestałem w ogóle rajdować. Nie miałem grupy, nie mogłem się odnaleźć tak naprawdę i trochę popadłem w takie dziwne klimaty. Na zasadzie przed Stormwind na przykład ym, spotykali się ludzie bardzo często, żeby nawalać się P V P, po prostu wiecie, tam się na-, nawalali duele i tak dalej. Ja też zacząłem wychodzić mniej więcej w tamtym kierunku. I tam właśnie spotkałem, e, moich kolegów do, do dziś dzień. Generalnie powiem wam tak, z perspektywy czasu uważam, że to było... <gasps> Jezus, spulowałem. Oh my god. O Jezu, kurde, dobra, so, ale spulowałem? No, nie, niezły przypał. No ale dobra, tak, y, takie towarzystwo bardzo depresyjne i toksyczne, trochę bym powiedział, nie? Ty, ty kolegów, których tam poznałem, y, jakby, no nie powiedziałbym, że by, był to, że tak to powiem, dobry przykład y, do, dobrej gdzieś tam znajomości. Wiecie, takie, takie to były dziwne klimaty, trollowania ludzi, trochę, trochę takiego bycia takim niemiłym gościem, trochę wbrew takiej mojej naturze, ale byłem młody, Zbuntowany, <laughs> więc, więc tak to jest. I grałem dosyć dużo aren, P V P e, i przerzuciłem się totalnie na, na to wszystko. Już później nie rajdowałem praktycznie niczego, dopiero na patchu Hour of Twilight, nie? E, zacząłem grać sobie mm, te Looking for Raid, nie? To w zasadzie jedyne, co, co ogrywałem. E, więc w zasadzie teraz w tym klasiku trochę nadrabiam ten stracony okres z czasów, wiecie, z czasów, E, gdy robiłem P V P, gdy nie miałem gildii. Teraz w zasadzie gildię mam i to od The Burning Crusade'a i się trzymamy. I dalej rajdujemy i gramy. No Jezu, ale się te dungeony, kurde, ciągną. I dobra, i już, i, i już koń-, kończymy. <laughs> Ja stąd idę. <laughs> Przyznam szczerze, trochę nie chciało mi się robić tego dungeona, ale dobra, dwieście czterdzieści Valor Pointów jest na koncie, przynajmniej coś dziś zrobiłem. Zobaczmy sobie tą kuszę. Czy ona rzeczywiście tutaj jest? Jest. I kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy golda. O, <laughs> ja mam tylko trzydzieści sześć. Czy to jest upgrade, który jest mi w tym momencie potrzebny? Jest to całkiem spory upgrade. Gdybym nie użył tego heroic itema, może... Dobra, wiecie co? Podaruję sobie. Trudno. Nie potrzebuję tego crossbowa. Znajdujemy się tuż przy Firelandsach i będziemy robić teraz daily questy, które staram się robić raczej codziennie, jak mam tam chwileczkę, ewentualnie sobie skipnę raz czy dwa. Chodzi o Molten Front. Moim zdaniem jeden z fajniejszych daily quest miejsc, jakie powstały w World of Warcraft. Yy, no, zaraz wam opowiem. Zbieramy sobie quesciki. Pierwsza część tych questów dzieje się zazwyczaj poza e, Molten Frontem, czyli tymi Firelandsami. Tam tele- jest teleport, ale my najpierw wykonamy sobie te zadanka tutaj. Fajnie się złożyły, bo te dwa zadania będą razem tuż przy sobie. Natomiast jeśli chodzi o Molten Front, to również ja doceniłem tak naprawdę ten content dopiero po latach. Głównie w jakimś takim, nie wiem, Mists of Pandarii, Warlords of Draenor. Wiecie, kiedy na Draenorze nie było contentu, szukałem jakichś innych aktywności i wydaje mi się, że może, to może nawet chyba już wcześniej, nie jestem do końca pewien, jak to ten Molten Front był aktywny w Kataklizmie, to ja jego nie robiłem. Miałem wyrąbane wtedy. Wtedy robiłem P V P, pamiętam, e, uważałem taki content P V E dla, dla content dla piczek, że tak to powiem, e, dlatego ja tego po prostu nie robiłem. No a tu się okazuje po latach, że jest to bardzo fajny kontencik, głównie ze względu na to, że jest on nieco taki strukturalny i rozwojowy. Te questy w Firelandsach są właśnie o wiele bardziej rozwojowe pod takim kątem, że najpierw dostajemy jakieś podstawowe zadania, później kolejne zadania i kolejne, aż zdobywamy sobie takie mm, znaczki i te znaczki możemy używać na rozbudowę naszej bazy, nie? To, to działa na takiej zasadzie, że tam chyba potrzeba sto pięćdziesiąt znaczków i odblokowujemy kolejny etap naszej bazy w tych Firelandsach, dzięki czemu dostajemy kolejne questy, więc im więcej questów zrobimy, tym więcej znaczków dostajemy, tym więcej odblokowujemy, tym więcej mamy questów. Mniej więcej na takiej zasadzie.
Oddajemy sobie quesciki.
Hail, maybe.
I ostatni quescik oddajemy właśnie już w środeczku. Serio, Firelands to jest naprawdę bardzo fajne miejsce. Teraz dopiero tak sobie zdałem sprawę z tego, że już wcześniej jakby Blizzard kombinował z takimi rozwijającymi się daily quest hubami, czyli takimi miejscami, w których wykonujemy daily questy.
I'm listening. Asha I am honored. Good luck, friend. Del Madre.
Jakbym mógł sobie tak przypomnieć chyba pierwsze takie miejsce, to bym powiedział, że to są Netherwingi z The Burning Crusade.
Be careful.
Kojarzycie, tam akurat działało to na takiej zasadzie, że z każdym poziomem reputacji, jaki wbijamy, odblokowywaliśmy kolejne zadania, dzięki czemu, mając kolejne zadania, mieliśmy, że tak to powiem, więcej możliwości zdobywania reputacji, więc zdobywaliśmy ją nieco szybciej. Chociaż to mniej więcej się tam balansowało, bo wiadomo, z każdym poziomem reputacji potrzebowaliśmy tej reputacji więcej, między Honored a Revered, między Revered a Exalted i tak dalej, i tak dalej, no nie? Natomiast tam właśnie to tak było, że z każdym kolejnym to było tak ubrane w takie coś, że my e, jakby awansowaliśmy w rangach tych fel orków, którzy zajmowali się właśnie tymi, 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 nie? Więc my sobie tak troszeczkę tutaj roz, rozwijaliśmy sobie możliwość zdobywania tamtego. No i tutaj jest podobnie, no nie? E, ja właśnie te, teraz wykonuję takie podstawowe questy e, i akurat w trakcie, gdy ja skończyłem ten, te pierwsze questy, wybrałem sobie taką frakcję, tam chyba jakichś tam druidów e, Szpona, Szpona? Ta, Talon, Pazura chyba. Zrobiliśmy te pierwsze tutaj zadania, e, tak przeskoczyłem, bo tutaj dużo nie ma do roboty, ale e, tak przy okazji tych Firelandsów i tego Molten Frontu również pojawił się content dla Huntera. I możecie kojarzyć, bo kiedyś gdzieś tam też nawet pokazywałem, tak mi się wydaje, ale pokażę wam teraz tutaj. E, Hunterzy dostali możliwość tame'owania takich specjalnych wersji e, takich o petów e, różnego rodzaju. Jakby jest parę kolorów pająków, jest chyba żółty, czerwony, zielony e, i chyba pomarańczowy, chociaż nie, nie jestem do końca pewny. E, I ja akurat sobie zdobyłem tego zielonego, takiego płonącego. Jest jeszcze jakiś chyba skorpion i kot bodajże. One są rare spawnami, czyli rzadkimi spawnami, które od czasu do czasu pojawiają się na terenie całego Molten Frontu. Znaczy w wyznaczonych miejscach. Akurat ten zielony pająk jest tutaj mniej więcej w tym, tym regionie, nad The Furnace tutaj jest takie miejsce. I każdy z tych petów ma jakieś swoje unikalne umiejętności i w unikalny sposób trzeba je e, tame'ować, czyli przysposabiać, można tak powiedzieć.
What brings you here? Farewell.
E, akurat ten pająk miał coś takiego, że on e, po prostu cię zabijał. Na, na zasadzie nie można było jego zamknąć w żadną klatkę, ani nic takiego.
Ishmi the Black
E, I jego trzeba w taki specyficzny sposób.
How may I help?
Ja akurat to trochę tak zcheezowałem, bo tam, tam są takie, widzicie, takie platformy spadające, to na tej platformie się staje i właśnie jego się tejmuje w takiej bezpiecznej odległości.
Goddess watch over you.
E, więc każdy z właśnie z tych petów miał taki swój sposób. A teraz przejdziemy sobie tutaj. To jest właśnie ta część roz, rozwiniętego mojego, mm, tej bazy tutaj. Teraz on powinien iść pierwszy i przechodzimy sobie tędy The Furnace. Ty, a ja wiecie co? A ja może spróbuję przebiec sobie tędy.
Au, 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 au. Okej. <laughs> Okay. W sumie słuchajcie, nawet umierając i tak wychodzimy na tym szybciej, więc no to taki ciekawy pomysł. Kasujemy Pyre Lorda i wpadamy właśnie w takie dziursko. Uuu. Zobaczcie, że te Firelandy nawet się tu ciągną pod, pod tym tym frontem, nie? I tutaj mamy też taki dodatkowy kontencik, parę dodatkowych daily questów, które możemy sobie tutaj zrobić.
Ishnu Allah. Farewell.
Zobaczcie, że tutaj je dostajemy.
Goddess watch over you.
Tu chyba jeszcze jest taki N P C.
Be careful.
Te N P C się tutaj bugują czasami, oni po prostu się pojawiają i, i znikają. Więc tu musimy parę mobków tutaj pozarzynać. Tutaj też są takie miejsca, w których możemy skakać wyżej. Na przykład podejdziemy sobie tutaj, hopsa, i możemy dzięki temu zebrać parę rzeczy. Kurde, fajne były te Firelandsy. No, mi się takie sympatyczne wydają. Nie wiem akurat jak, jak wy na to patrzycie. Hopsa. Możemy sobie skakać między tymi tymi i zbierać te lucyferny. Straszna nazwa, no nie? Lucyfern. Trochę popenetrowaliśmy tutaj te zakamarki. Nie wiem, bar- bardzo podoba mi się, o Jezu, to, że wpadam do lawy i zaraz umrę. O, jest, no dobra, to mi się trochę mało podoba. Ale taki strukturalny, powtarzalny content ma coś w sobie takiego, nie? W zasadzie nie wiem, jak, jak wy akurat macie odczucie względem tego, ale mi trochę brakuje takich bardziej ustrukturyzowanych, przewidywalnych questów, nie?
How may I help?
W momencie wprowadzenia World Questów, o ile są one naprawdę w porządku i fajne i bardzo je lubię, tak zabrało to trochę taki, to, to, to co mówię, taką przewidywalność w robieniu tych daily questów, nie? Czyli, że mamy ten konkretny quest w tym konkretnym miejscu i wiadomo, no minusem jest gdzieś tam powtarzalność, ale plusem też jest powtarzalność z jednej strony, nie? Na zasadzie takie bardzo, bardzo to wszystko przewidywalne i przynajmniej jesteśmy w stanie nawet w głowie sobie trochę ułożyć, ile dane zadania będą nam jakby zajmować czasu w ciągu dnia, no nie?
I've been expecting you.
Chociaż tutaj też taka jakaś jest rotacja, nie? Tych, tych różnego rodzaju zadań, które tu się pojawiają.
Goddess bless you.
Tu mamy akurat jeszcze ze dwa zadanka. Tu najlepiej wyłączyć sobie mounta i mamy taki element platformowy. W ogóle to jest świetne. Nie, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy też, ale e, wiem, że na prywatnych serwerach kolega mi kiedyś pokazywał i to wiem, że to śmiesznie brzmi, ale tak, naprawdę kolega mi pokazywał, że gdzieś tam były takie serwery, na których e, robione były takie, takie jumping puzzles, gdzie, gdzie się skakało po prostu w WoWie, tak, takie, ja nie wiem, ja bardzo przepadam w grach za takimi rzeczami. Wiem, że w Guild Wars coś takiego jest i wiem, że kiedyś w takim w Wild Starze chyba było, tak mi się przynajmniej wydaje, no nie? Czekajcie, co ja tu muszę zrobić? Jezusie drogi, to jest takie kupsko. No nie wytrzymam, widzicie, ja muszę złapać tego ptaka w locie. Złapać ptaka w locie. Stanąć tu i jego kliknąć. O, jest, udało się. No i w zasadzie zadanka skończone. Dzisiaj e, tak mniej więcej wygląda moje rzeczywiście takie daily, jakbym miał powiedzieć, czyli robię sobie Dark Moona, robię sobie te Firelandsy, gdzieś tam sobie biegam, robię jakieś różnego rodzaju aktywności i bawię się całkiem nieźle w tym Cataclysm Classicu.
Greetings. May the stars.
E, w sumie spoko. Czekam teraz na ten Classic Fresh, zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy w ogóle będę w niego grał, bo to w zasadzie tuż za rogiem.
No ale tymczasem ja wam bardzo dziękuję za to, że dzisiaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.
What brings you here? Be careful.